Widzowie, jeżeli jesteście weteranami Robloxa, to na pewno znacie e, ten grę Start Survey. Ona jest bardzo straszna, wie skąd pochodzisz, wiesz jak się nazywasz. To dzisiaj zagramy w pierwszą, jak i w drugą część tej gry. Najpierw zagramy w pierwszą, ale oszcze- ostrzegam, że jeżeli macie słabe nerwy, to lepiej nie oglądajcie tego filmu, bo to jest jak Weird Strict Dad. O. Okej. Antonio to jest twórca tego, w ogóle nie wiem, jak on to zrobił. Nikt prawie że nie wie. Ale zmienimy sobie na polski język, żeby, żebyście wy i wy mogli sobie czytać. Upe- Upewnij się, że obróciłeś, podniosłeś głośność. No mam głośno, więc i będzie ok. Start survey. O, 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 o. Ej, ale najpierw mam takie pytanie. Skąd to wie, że ja układam kostki Rubika? To ma być ja. Rozważyć ankietę? Tak. E, ty, skąd to wie? Która godzina? Poczekajcie. Ty, skąd to wie, jaka godzina? Sprawdziłem, sprawdzam teraz na telefonie i faktycznie wie, że jest jedenasta czterdzieści osiem. To to jest już scary. Tak, rozpocząć. Halo, czemu nie działasz? Może tak? A dobra. Tak, mam dobry. Dobra, będę odpowiadać padem. Czy masz wiele obowiązków? Nie mam wielu. Okej. Ale po pierwsze, skąd to wie, że układam kostki Rubika? E, nie. Przepraszam, nie. Dobra, nie. Dobra. Czy wiesz, gdzie jesteś? Nie. Jestem u mnie w domu, ale zmodyfikowanym. Matko. Jak się zastraszyłem. Nie, nie miałem nigdy. Dobra. Czy kiedykolwiek czujesz się tak, jakby ktoś był w twoim pokoju? Tak. Czułem się tak kiedyś. Czy znalazłeś, że zastanawiasz się nad swoim istnieniem? Nie.
Czy wierzysz, że Bóg, istnieje Bóg? Tak. Czy boisz się ciemności? Nie. Czy odpowiadasz na te pytania z wolnej woli? Tak. Dobra. Jesteś pewny? No jestem pewny. Nie rozumiesz nic? Czy kiedykolwiek miałeś taki sen, co wyglądał jak... No tak. Miałem kiedyś taki sen. Czy masz jakieś fobie? Tak, arachnofobię. Czy czuję się komfortowo w swoim pokoju? Nie czuję, za chwilę coś wyskoczy. Jakby... Nie bałbym się. Aha. Ale o co chodzi? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kiedy, że kiedyś umrzesz? Tak. Tak. Czy posprzątałeś ostatnio swoje biurko? No. E, co? Dobra, widzowie, teraz zobaczcie, skąd jestem. A jeżeli zmienię... Poczekajcie, a jeżeli zmienię na Italii? Nie chcę zmienić. Ty skąd to wiesz, że ja z Polonii jestem? O co koman? Halo. Help me. Pomocy, skąd to wiesz, że ja z Polonii jestem, matko? Czy to prawda? <laughs> Niestety tak. Skąd to wiesz, że ja z Polski jestem? Czy mam dostęp do internetu? Tak, ale często nie. Czy masz jakichś wrogów? Nie, na chwilę obecną nie mam. Czy grasz na konsoli? Tak. E, czy często myślisz o śmierci? Rzadko. Czy gdybyś nagle zaginął, ktoś by cię szukał? Tak. Na pewno. Jestem sam? Niestety. Nie jesteś sam. Sprawdziłeś swój pokój? Nie, nie sprawdziłem jeszcze. Jestem z komputerem przecież. Ej, czy wierzysz, że żyjemy w symulacji? Nie wierzę. Nie wierzę w takie bagienka. Czy akceptujesz to, że jesteś obserwowanym podczas odpowiadania na nasze, nasze pytania? Jestem akceptowany. <laughs> Akceptuję to.
E, czy kiedykolwiek czułeś, że zrobisz coś złego, nawet jeśli wiesz, że to jest złe? Tak. <laughs> Każdemu tak się zdarzyło. Ale Jezusowi nie. Czy gdybyś krzyczał, ktoś by to usłyszał? Tak, na pewno. Całe osiedle by usłyszało. Boję się strzałów? Boję się. Czy znasz osobę stojącą za tobą? Ty, czy coś wyskoczyło na chwilę? Matko. Nie, nie jestem sam. Zrelaksuj się, poświęć trochę czasu na relaks. Dobra. Jesteś zrelaksowany? Mm, no... Tak. Czy twoje... Co? Co? Widzowie, matko. Matko, nie. Widzowie, to jest za mocne. Ale to jest na szczęście fake error. To jest fake error. Ponieważ zawsze jak byłem już na tym momencie, to było, że possible raid warning. O, zobaczcie. Teraz wyłączyłem to. E, wiecie, ten jeden przycisk i nie działa, więc to jest fake ostrzeżenie. Prawdziwe. Płakałeś wczoraj? Tak. Skąd to wie, że ja płakałem? Czy widziałeś osobę stojącą za twoim oknem? Nie, nie chcę patrzeć. Czy życie ma sens? Ma sens. Czy kiedykolwiek czujesz się tak, jakbyś był obserwowany? W... Dobra, to są za mocne pytania. Dziękuję za oglądanie, jednak nie będzie tego dwójki. Chyba na następnym odcinku będzie dwójka. <laughs> Dziękuję za oglądanie, na razie. Jezus, jak ja jestem obsrany, matko.